Ciekawe pytanie. Oczywiście, <laughs> oczywiście nie. Zabbix nie przewiduje przyszłości, ale dostarcza dane, na których można budować przewidywania. To również jest bardzo istotne. Pracujemy nad projektem dla firmy, która zarządza serwerami w wielu lokalizacjach na całym świecie. Do tej pory nasz klient kupował RAM, można powiedzieć, w ciemno, z zapasem, bez danych. Trochę jak wróżenie z fusów, co wiesz, nie, nie zawsze jest dobre lub nie prowadzi do celu. Po prostu tak było od zawsze. Zadaliśmy sobie pytanie, a gdyby wykorzystać dane historyczne z Zabbixa, zobaczyć, które maszyny nie potrzebują połowy tej pamięci, a które od miesięcy działają na granicy, które mają największy wpływ na zużycie RAM, co tak naprawdę wpływa na obciążenie. Chcieliśmy zobaczyć różnicę między lokalizacjami, trybami pracy, między założeniem a rzeczywistością, która, jak wiesz, czasem wygląda zupełnie inaczej. Na podstawie modelu predykcji klient może obecnie zdecydować, gdzie dodać zasoby, a gdzie przestać przepłacać. To również pierwszy krok do wykorzystania zaawansowanej analityki opartej o dane. To już nie predykcja, to już optymalizacja. Słowo klucz, które dzisiaj jest bardzo istotne na rynku i bardzo konkretna oszczędność, co może zobaczyć każdy z naszych klientów.